Witam serdecznie, nazywam się Paweł Dziadoń. Zapraszam Was na kurs Manualne leczenie zaburzeń układu autonomicznego, z którego dowiecie się podstawowe informacje na temat anatomii tego układu oraz jego neurofizjologii, jego wpływu na inne układy ciała, informacji, jak można wpłynąć na niego samemu oraz jak go badać i jak wykonać techniki manualne, by znormalizować jego dysfunkcję. Zapraszam do oglądania. Dlaczego niektórzy pacjenci nie reagują na leczenie? Dlaczego niektórzy pacjenci nie są w stanie znieść najmniejszego dyskomfortu podczas terapii? Czy można określić stan układu wegetatywnego pacjenta? Kiedy pracować z układem wegetatywnym, a kiedy nie ma to większego sensu? Jak pracować z układem wegetatywnym i jak zintegrować tę wiedzę z innymi metodami pracy manualnej? Na te pytania postaram się odpowiedzieć podczas szkolenia Manualne podejście do pracy z autonomicznym układem nerwowym. Reputacja układu wegetatywnego rośnie wraz z rozwojem nauk podstawowych oraz rosnącą ilością publikacji w dziedzinach neurofizjologii czy neuroimmunologii. Z punktu widzenia terapii manualnej wydaje się być on narzędziem do konstruowania zaawansowanych terapii. Autonomiczny układ nerwowy daje nadzieję w pracy z pacjentami, których grzecznościowo byśmy opisali jako skomplikowani. W XXI wieku wydaje się niezbędne zrozumienie jego funkcjonowania, by w pełni wykorzystać jego możliwości do przyspieszenia procesów zdrowienia pacjenta. Motywem przewodnim będzie funkcjonowanie układu autonomicznego w szerokim kontekście, jakim jest żywy człowiek będący częścią społeczeństwa. Jedną z wspólnych cech wszystkich organizmów żywych jest zdolność do adaptacji. Ta zdolność obejmuje różne strategie interakcji z otoczeniem. Niektóre są odpowiednie do reakcji na zagrożenie, inne do rozwoju czy prokreacji. Wraz z rosnącą potrzebą rozwoju nowych strategii pojawiły się bardziej zaawansowane, szybsze i wydajniejsze mechanizmy kontroli wewnętrznej. Rozwój układu autonomicznego jest biologiczną odpowiedzią na potrzebę lepszej kontroli procesów fizjologicznych. Mimo rozwoju nauki wydaje się, że człowiek wciąż nie wykorzystuje w pełni swojego biologicznego potencjału. Naszą rolą jako terapeuty będzie odnaleźć zasoby w organizmie pacjenta i wykorzystać je do fizjologicznych procesów gojenia. Zrozumienie i terapia manualna i edukacja będą naszymi narzędziami pracy.
W ostatnich latach rosnąca świadomość społeczeństwa w dziedzinie szeroko pojętego zdrowia skierowała wzrok naukowców na układ autonomiczny, co z całą pewnością dostarczy wysokiej jakości badań. Rozwój technologiczny umożliwił stworzenie narzędzi, które w dniu dzisiejszym każdy może wykorzystać do monitorowania swojego układu nerwowego. Za mniej niż 1000 zł można dostać przenośny elektroencefalogram łączący się Bluetoothem z komórką. Narzędzia do mierzenia własnego stresu podbijają rynek w zawrotnym tempie. Od opasek na klatkę piersiową przez bransoletki po występujące dzisiaj obrączki mierzące mnóstwo parametrów z zaskakującą precyzją. Bez odpowiedniej wiedzy medyczno-naukowej ciężko na podstawie samych danych wyciągnąć odpowiednie wnioski. Ale i na tę trudność przedsiębiorcy znaleźli rozwiązanie, zatrudniając wysoko wykwalifikowaną kadrę i tworząc intuicyjne aplikacje. Narzędzia te bezlitośnie wskazują nam nasze błędy i wskazują na potrzebę przywrócenia równowagi w naszym życiu. W naszym ciele układ autonomiczny jest kluczowym układem regulującym. Biologiczny feedback i pętle neurologiczne. Utrzymanie wewnętrznej równowagi jest oparte o, po pierwsze, możliwość wychwycenia braku równowagi. Wszystkie receptory naszego układu nerwowego mogą w sposób mniej lub bardziej pośredni mieć wpływ na układ autonomiczny. Reakcja na zapach pożywienia może wywołać sekrecję śliny. Widok ukochanej lub znienawidzonej osoby może wywołać przyspieszenie akcji serca. To samo tyczy się stymulacji mechanicznej i chemicznej, a nawet samych myśli. Po drugie, możliwość transmisji tej informacji. Są za to odpowiedzialne długie włókna nerwowe wstępujące w układzie wegetatywnym. Układ autonomiczny jest określany jako eferentny. Jest to tylko określenie funkcjonalne, ponieważ anatomicznie w każdym z nerwów znajdują się zarówno włókna zstępujące, jak i wstępujące. Ta różnica jest szczególnie widoczna w nerwie błędnym, gdzie 80% włókien ma kierunek od organów do mózgu. Matematycznie można by powiedzieć, że nerw błędny jest zdecydowanie bardziej czuciowy niż parasympatyczny. Po trzecie, możliwość modulowania, analizy i przetworzenia tej informacji. Za to są odpowiedzialne krótkie pętle odruchowe występujące na obwodzie, odruchy w układzie enterycznym, modulowanie na poziomie splotów i zwojów oraz ośrodki w centralnym układzie nerwowym, na poziomie rdzenia kręgowego i mózgu. Po czwarte, możliwość podjęcia decyzji w stosunku do napływających informacji z zewnątrz lub z wewnątrz ciała. Odpowiadają za to wyższe piętra centralnego układu nerwowego: kora przedczołowa, ciało migdałowate, hipokamp, wzgórze i podwzgórze.
Po piąte, możliwość transmisji nowej informacji do efektora. Jądra eferentne autonomicznego układu nerwowego oraz ich zstępujące włókna. Na końcu tej listy znajduje się efektor, który wpływa na środowisko wewnętrzne i nowa informacja zebrana przez receptory znów wraca, by zatoczyć kolejne koło. W klasycznej anatomicznej definicji układ autonomiczny zostaje wyjęty z kontekstu i omawiany jest jedynie przedostatni punkt tej pętli neurologicznej. Dla przykładu organ czy staw będący efektorem, czyli ostatnim punktem z listy, błędem byłoby traktowanie tej listy w sposób hierarchiczny. Należy raczej rozpatrywać ją jako pętlę, która nie ma ani początku, ani końca i wszystkie jej elementy są równie ważne. Na drodze do zrozumienia funkcjonowania terapii manualnej, badania w dziedzinie neurofizjologii oraz w tematyce krótkich i długich pętli odruchowych mogą okazać się równie wielkim krokiem naprzód, co szeroko pojęta tematyka powięzi.